Siemaneczko, jestem aseczeQ. Wczoraj nie było filmu, ale trudno, dzisiaj jest. Lecimy rozbrajanie. Zapraszam wszystkich do wspierania kanału. Aktualnie wspierający się wyświetlają teraz. Jak chcecie do nich dołączyć, to zapraszam do wspierania kanału. Przycisk obok przycisku subskrybuj, który mam nadzieję, że macie szary, bo jak nie, to będzie słabo. Jutro wbijemy już brązową odznakę za poziom, bo mi brakuje jednego, właśnie jednego levela do wbicia. Jeszcze. Critical Passa, jak mogliście zauważyć na początku, już mam kupionego, udało mi się pozbierać, więc o tyle z głowy. No serio dostałem głowę z tego. O nie, czemu ci typi kampią? Dobra. Dobrze, koniec. Zapraszam do łapkowania, oczywiście subskrybowania, udostępniania znajomym, bo jak będzie, będę widział, że faktycznie wam się to podoba i chcecie to oglądać i będą fajne przyrosty subskrypcji, to wtedy jak najbardziej będzie częściej Critical Opsik na kanale. Planuję też nową gierkę nagrać, która za niedługo wyjdzie. Więc... Czemu... Co się tutaj stało się? Czemu on głowy nie dostał? Aseczeq, jejku. Nie grałem od dwóch dni i tak się teraz dzieje. Dobra, przeciwnicy. Gold trzy, brak rankingu, brak rankingu, brak rankingu, brak... Platyna trzy, okej. Diament, ej dobra, powinniśmy to wygrać. Dobra. Jenga jednak nie wygrała. Albo wygrał, w sensie... Dobra, nieważne. Bierzemy Vectorixa i lecimy. Lecimy, trzeba wygrać coś wreszcie, co nie? Jak macie pomysły na filmy, to piszcie w komentarzach, jak chcecie ze mną zagrać w odcinkach z widzami, to zapraszam. Jak chcecie się pojawić w odcinku ze wspierającymi, to zapraszam do wspierania kanału. Za niedługo będą się pojawiały filmy i więcej niż jest dotychczas, więc jak najbardziej polecam. Czemu ten typek mnie widział przez to? Tam głowa wystaje? Ej no, może wystawać głowa. Ej, to nie fajnie. To nie fajnie, że wystaje tam głowa. Dobra, zabił jednego, kozak. Ale to by było na tyle. Typek ma A W P w drugiej rundzie, polecam aseczeq. Okej.
Dobra, let's go. Teraz mamy normalną broń, więc myślę, że możemy coś normalnego też zro- spróbować zrobić. Jak nie, no to szybka przegrana sześć zero, przynajmniej będę miał materiał na kanał. Tak. Dobra, opsik zabity. Niestety nie satysfakcjonuje mnie to, że to był ops. I jeszcze jakiś... Dobra, czemu aseczeQ się nie rozglądnąłeś? Dobra, super Jenga, gratuluję. Co z tego, że ci zostało pięć H P? Ech. Ale ten flash się śmiesznie odbił. Dobra, Jenga versus trzech. Cóż on takiego uczyni w tej giereczce? Jak chcecie inne gry, to piszcie jakiś C S-ik, jakiś Valorant jak wyjdzie. To myślę, że Valoranta będziemy mogli sobie ponagrywać. Bo całkiem jest spoko gierka. Free to play, więc naprawdę. Serio, on, on jest ślepy chyba jednak. Free to play i każdy będzie mógł zagrać. Na komputerku na razie będzie, za niedługo myślę, że też wyjdzie na konsolę. Więc będzie, będzie spoko. Będzie się działo, będzie się działo. Live'y się też pojawią, ale na razie y, jestem w trakcie remontu i nie mogę, z, w sensie remontu, remontowego upgrade'owania mojego stanowiska. Więc nie mam jak za bardzo teraz streamować. Better skin. W sensie nie better, ale też jest ładny. Ej, łatwo. Dobra. Dobra, hopa digielek. Nice. A on diaksika ma, no. Ja mam dwa fragi tylko, jedną asystę, beka ze mnie trochę. Beka ze mnie trochę, ale trochę też nie. Typek dostał hita. O, typek poszedł do kafe. To teraz odwrócimy się. No i od pleców, no z czemu? Czemu? Czemu oni mnie ciągle od pleców muszą jakoś zabić? Czemu moi, wi-, moi kurde widzowie, moi teammateci i moi widzowie są najlepsi, ale moi teammateci w grach są zawsze nieogarnięci. Tak, dobrze, dobrze, że go obiłem. Dzięki ci, ziomek, że udało ci się go trafić. Dobra, dwóch versus jeden. Dobra, jeden versus jeden. Tak, tam jest, celuj, proszę, zabij go. Sergso, kurde. On nawet gorszy ode mnie jest. <laughs> Łatwo.
Chłop co zrobił? Dobra. Najsik, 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 gratuluję ci. Zero skilla, czysty fart, ale najważniejsze, że runda jest nasza. Dobra, teraz patrzcie na tego hype'owego digielka. Patrzcie i zaraz będzie na czasie, na czacie fragów, że ktoś dostanie głowę oto tą bronią. Zobaczycie. Chociaż nie, tutaj się nie pokazy-, pokazuje się tu, że ktoś dostał głowę, czy nie? Ej, bo nie pamiętam, nie wiem, w C S-ie się na pewno pokazuje. A w Critical Opsie do końca nie, nie pamiętam. No i znowu od pleców jakoś dostaję, nie wiadomo skąd, serio? Nie wierzę w tą giereczkę. Nie chce mi się już też trochę grać w tą grę, wiecie? Musimy sobie znaleźć jakąś nową gierkę chyba. Bo trochę mi się znudziło i nie jest aż tak fajnie, jakbym chciał, żeby było. Wiecie? Myślę, że Valorancik jak wyjdzie, to naprawdę będzie spoko gierka, którą zacznę nagrywać.
Bomb has been planted.
Mam nadzieję, że dużo osób z was to zaakceptuje i się wam, wam będzie podobało. Nie wiem, możecie napisać, co myślicie o Valorancie. Bo jak dla mnie to Valorant jest naprawdę całkiem spoko.
Breach wins.
Ach, nie chcę grać w gry mobilne, jak ogarnę już komputer i studio, to naprawdę będzie można fajnie sobie grać w giereczki. Dobra, musiałem poprawić sobie etui do fona. I lecimy. I też nie, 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 nie gram na iPadzie, bo nie mam właśnie przygotowanego tego. I właśnie O P flesza aseczeq. Łatwo. Yy, no mówiłem. A dobra, pokazuję głowę. To jednak jest tak, jak myślałem. Chłop, co wyszedł z gierki.
Coalition wins.
Dobra, łatwo. cztery trzy. Udało mi się strzelić digielka ładnego, tak jak obiecałem, macie. Tutaj główka wpadła, ale... Też wygodnie się na kompie wszystko ogarnia, bo... Nie wiem, chciałbym przenieść się bardzo na gry, mo-, gry ten... Gry pecetowe, a nie chcę grać w Critical Opsa na emulatorze, bo to jest trochę nie fair. I nie będę grał na emulatorze w Critical Opsa. Chociaż, nie wiem. Na pewno nie na tym aktualnym koncie, bo to aktualne konto. Może coś jeszcze będziemy kiedyś na nim ogarniać.
Wow, to nieźle z Wektora porobił. O, aseczeQ. O, ja i nawet... Dobra, albo nie. Albo nie. Wytnę to. Nie, dobra, nie będę wyciął, ładnie ze snajpereczki mnie trafił. Bo nie chce mi się już grać w te gry, naprawdę widzowie. Szczerze wam mówię, że mam już tak troszeczkę dosyć. Pomysły na gierki nie mobilne, tylko ze Steama albo z jakiegoś przeglądarkowe gierki, content. Nie, to też... Nie, piszcie. Na pewno chciałbym już przestać grać na telefonie. To mnie trochę denerwuje i u nich miał... Dobra, wie, dzięki za oglądanie. Napiszcie mi jakieś pomysły na giereczki, bo ja chcę już coś nowego, fajnie, super. Mam dwudziesty piąty tier. Myślę, że do końca tygodnia... Nie, dobra, do końca dzisiaj jest piątek, więc do końca tygodnia nie wbiję. Do końca na następnego tygodnia wbijemy już i zrobimy opening i tym chyba openingiem zrobimy sobie przerwę od Critical Opsa, tak jak kiedyś. Też była dłuższa przerwa na moim kanale od Critical. W sensie... Nie, wiem, że całkiem robicie fajne wyświetlenia i te łapki w górę, ale jakoś to jeszcze nie chcę mieć, chcę fajnie się czuć nagrywając dla was, a nie tylko to robić pod hajs i pod wyświetlenia i pod łapki w górę, tylko o to chodzi, żebym się też dobrze bawił, a jak taki sami pisaliście w komentarzach, że właśnie, kurde, że trochę przymulam i że nie jestem aż tak super pozytywnie nastawiony, nie mam jakiejś super energii, to właśnie już wam wszystko dzisiaj wytłumaczyłem, jak to jest, mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Subskrybujcie kanał, udostępniajcie znajomym, myjcie rączki i myjcie ząbki i nie wychodźcie z domu. I oglądajcie Aseczka i innych fajnych youtuberów, takich jak AseczeQ albo i słabszych, chociaż nie, lepszych możecie oglądać. Słabszych nie ma sensu. Dobra, jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.